Siemanko, łapiemy ostrość. Mam nadzieję, że jest dobra ostrość. Siemanko, Fresh Coconut. Dzisiaj wieczorkiem, inna pora nagrywki, ale lecimy dalej z dziennymi filmikami. Słuchajcie, dzisiaj taki temat dalej lecimy z naszym myśleniem. Dzisiaj miałem różne sytuacje ciekawe, różne myśli przychodziły i pomyślałem, żeby nagrać wam filmik o tym, że aż podwinę rękawy, żeby nagrać wam filmik o tym, aby weryfikować swój umysł, weryfikować to, o czym myślimy. Na przykład idziemy i wygrywa się taki automat, no nie? Że idziemy, idziemy i myślimy o różnych rzeczach. Pyk, o tym, o tym, o tym. Złapmy się na tym. O czym myślimy? Czy ta myśl jest dla mnie korzystna? Zweryfikujcie wasze myślenie. Czy te myśli, które teraz będą przebiegać przez waszą głowę i którym dacie uwagę, czy one służą waszej przyszłości? Czy one dadzą wam zdrowie, obfitość, dobre samopoczucie, świetną, złotą drogę, po której będziecie kroczyć? Fajnie sobie zadać to pytanie. Nawet nie musicie mówić, bo ja sobie to po prostu weryfikuję, patrzę na moje myśli i mówię, o czym teraz myślę. Nie musimy tego mówić, ale to może być przydatne. Czasami można powiedzieć do umysłu coś po prostu, co ty za gościu, nie? Myślisz, można coś takiego zastosować. Mega przydatne właśnie jest zastanawiać się nad tym, czym emanuję. Czy należy troszkę teraz zwolnić, może potrzebuję chwilę na medytację, uspokoić umysł i stworzyć czystą przestrzeń i w tą czystą przestrzeń puch, zasiać marzenia. Weryfikujmy nasze myślenie. Czy jesteśmy w pracy, ktoś nam coś powiedział, pyk, puch, reakcja. Weryfikuj, czy to, co pomyślisz teraz o tym człowieku, bo on ci coś powiedział, czy będzie tobie służyć. Wszystko, czym emanujemy, przyciągamy. Tylko bardzo ważne, czasem wziąć głęboki oddech, wyluzować i iść do przodu. Często nasz umysł lubi sobie wymyślić jakieś bajki na temat tej osoby, tej całej sytuacji, że ten myśli o mnie tak i tak i oni są tacy i tacy, bo ja tu jestem, ja się tak staram, a oni coś tam. Skąd wiesz, co oni dokładnie myślą? Chyba że jesteś na takim levelu, że dokładnie czytasz już myśli. Pyk, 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 pyk. Ale olej to. Olej tą sytuację, staraj się ją wyklarować, stworzyć tak, żeby było dla ciebie już pozytywnie, pożytecznie i olać ten temat. Już kreuj następne swoje cudowne życie. Także mega temat to jest weryfikacja umysłu, weryfikacja myśli. Gdzieś możecie wejść, może być jakiś chaos, możecie zamknąć oczy i wyobrazić sobie, że wszędzie jest światło i wszędzie jest doskonałość. Taki wysłany impuls światła dużo daje, naprawdę.
Także to z was emanuje. Gdzieś wchodzicie, ludzie czują waszą energię, czują, że wchodzi w tym momencie ziomek, który ogarnia swój umysł. Będą czuli to podświadomie, będą czasem zadawać jakieś pytania może. I ty wtedy wiesz ogólnie, jak wchodzisz i widzisz, że ludzie się czują przy tobie dobrze, że ty ogarniasz. I ogarniaj. I ogarniajcie wszyscy i zmieniajmy tę planetę na lepsze. Także weryfikacja myśli, wyczyszczenie myśli i lecimy z marzeniami. Siemanko.